Mówiąc wprost, strach przed tym, że komuś może stać się coś złego. Najczęściej oczywiście komuś z bliskich. No i oprócz tego zakupu oczywiście z second handu, szybka relacja. To jest mega ekscytujące, jak znajdziemy w końcu rzecz, która nam pomaga i tak było właśnie w moim przypadku. Tak? Cześć vlog, siedzę właśnie z moją kawą i będę sprawdzała jakieś maile, odpisywała na komentarze i tak dalej. Typowa poranna praca przy kompie. Zapraszam Was do przeżycia tego dnia razem ze mną. Zaraz będę jadła śniadanie, ale chciałam Wam jeszcze pokazać moje takie mini zakupy. Teraz mam na sobie w ogóle bluzę, którą kupiłam ostatnio w H M-ie. Ona jest z tej nowej kolekcji i ja, może kojarzycie, jeżeli oglądacie moje filmy, ostatnio Wam pokazywałam moje zamówienie z H M u i tam między innymi były takie różowe spodnie, które sobie zamówiłam właśnie z mojej karty podarunkowej. Oddałam je, dlatego że one, jak mówiłam, były za cienkie i po prostu nie sprawdziły mi się w ogóle e, tak do chodzenia. No i wymieniłam po prostu na taką bluzę, wzięłam ją w rozmiarze X L, żeby była taka właśnie duża, oversize'owa, jest dosyć ciepła, także spoko. Wydaje mi się, że taki, wiecie, basic po prostu do chodzenia na co dzień. I zamówiłam jeszcze fajne dwie bluzki w Reserved, już Wam pokazuję. W jednej już chodziłam, dlatego ona nie ma metki, ta jeszcze jest nowa. Dwa przepiękne kolory, tych kolorów jest więcej z tego, co patrzyłam na stronie. I one są super, bo są krótsze, więc to są takie totalne crop topy. Natomiast bardzo dobrze trzymają się właśnie ciała. Nic się tutaj nie podwija, ja mogę podnosić ręce i mimo i tutaj nic po prostu nie idzie do góry. Także taka jedna. I ten kolor też jest przepiękny, ale tutaj bardziej już właśnie na takie cieplejsze dni czekam. Zresztą obydwa kolory są takie bardzo wiosenne i letnie. I one były właśnie tańsze, tutaj jest cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, one tyle nie kosztowały, nie wiem dlaczego jest taka cena, bo one kosztowały chyba dwadzieścia pięć złotych jedna, Także naprawdę spoko, ale ja też zamawiałam online. Nie wiem, czy Reserved ym, robi tak, że ma taniej. Po prostu jak się zamawia online. Możecie mi w sumie napisać, bo nie mam pojęcia, pierwszy raz coś zamawiałam. E, także jeśli szukacie takich basicków, to polecam, ale były tylko w kolorach. Jeszcze w sumie idę popatrzeć na stronę, bo jeżeli byłby biały, to bardzo chętnie bym sobie zamówiła. Szukam właśnie czegoś takiego w kolorze białym, ale też żeby mi się gdzieś nie podwijał. No i oprócz tego zakupu oczywiście z second handu, szybka relacja. Tak wygląda ostatnio mój wypad. Bardzo mało nagrałam, ale pokażę Wam rzeczy, które kupiłam, bo dwie rzeczy kupiłam. Mm, musiałam się przemieścić do garderoby i teraz nie wiem, gdzie co jest. Dobra, widzę. Pierwsza rzecz to jest taka bluzka sweterkowa. To jest bardzo cieniutkie i serio jest przepiękne. Ma bardzo tak delikatnie rozszerzone rękawy. Naprawdę jest przepiękna ta bluzka. Ma też przepiękny tył. Tutaj mamy mm, zawieszkę wszytą. Nie, naprawdę jest, wykonanie tej bluzki jest po prostu świetne. Ja nawet nie wiem, jaki to jest materiał, bo nie patrzyłam, po prostu mi się bardzo spodobała. Made in Morocco. No właśnie ona tak wygląda. Old Molly, czekajcie. Mamy wiskozę, mamy sporo wiskozy, bawełna, troszkę poliamid i kaszmiru pięć procent. Całkiem spoko skład, uważam. Także to jest jedna rzecz. I druga, to już Wam pokażę tutaj. To w ogóle było jeszcze z metką i to jest taka bluzeczka z Pretty Little Thing. Chodzi o to, że po prostu to jest tutaj mm, wiązane i powstaje nam taki ala, wiecie, bikini, ale jednak bardziej troszeczkę zabudowane. Bardzo spoko rzecz. No i właśnie jeszcze miało metkę. No i tak wyglądają te zakupy. W ogóle dzisiaj jest tak strasznie zimno, jest tak beznadziejna pogoda. E, mi jest zimno w tej bluzie, mam ochotę przebrać się w mój dres z Laurelli, co chyba zaraz faktycznie zrobię. Oglądam właśnie serial You, ja tego nigdy nie oglądałam, także nadrabiam, jestem w sezonie drugim i będę jadła śniadanie. Wczoraj już sobie przygotowałam, bo robiłam też zydze na rano do pracy. Do tego oliwa, trochę soli i oczywiście obowiązkowo herbata.
Lubię ten moment, kiedy mam zaplanowane filmy na zapas i to jest właśnie jeden filmik, który pojawi się jutro i na niedzielę, więc dwa filmy do przodu. Mega, mega się cieszę, bo nie lubię strasznie montować czegoś z dnia na dzień, także super, mogę się zająć na spokojnie, wiecie, nagrywaniem tak z czystą głową i nie muszę się po prostu spieszyć, także bardzo, bardzo doceniam takie chwile i chcę pracować nad tym, żeby to było po prostu jak najczęstsze.
Osobna łazienka, balkon, namiot, tipi. Rage, sprawdźmy na mapach Google. Enter. Co ostatnio ma? Kobieta.
Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, od czego to zależy, ale mam tak, wczoraj na przykład. Czasem dopada mnie taka jakaś negatywna myśl, e, głównie dotyczy mm, drugiego człowieka, w sensie takim, że jakaś obawa, nie wiem, strach. I mam tak, że ta myśl po prostu ze mną jest dosyć długo. Mega mnie to męczy. Wczoraj w ogóle do późnej, późnej nocy miałam coś takiego, że po prostu mimo, że udało mi się zasnąć, to i tak w nocy budziłam się i ta myśl po prostu cały czas wracała. Nie wiem, może mieliście coś podobnego. Powiem szczerze, że zaczyna być to dla mnie już trochę męczące. Kiedyś jak chodziłam do psychiatry, to poruszałam między innymi tą kwestię, że czasem mam w sobie tak strasznie dużo takich nieuzasadnionych obaw. No ale później to w sumie minęło i nie miałam potrzeby kontynuowania tego tematu z nikim, a teraz to serio wraca i najczęściej, żeby było śmiesznie, dzieje się to w sytuacjach, kiedy wszystko jest w porządku i nie mam teoretycznie żadnych powodów do zmartwień, to znaczy wszyscy są zdrowi, ja też jestem zdrowa, nic ogólnie negatywnego się nie dzieje, to wtedy jeb, dopada mnie taka myśl i faktycznie jest to mega irytujące i męczące. Jeżeli spotkaliście się z czymś takim, może Was to dotyczy, to please odezwijcie się do mnie, może są na to jakieś metody, jak sobie z tym radzić, bo mega to jest uciążliwe po prostu. Ale z innych tematów, bo w sumie po to tutaj też usiadłam. E, chciałam Wam opowiedzieć o rzeczach, które aktualnie tam gdzieś czytam, o, oj, oglądam i tak dalej. To skończyłam czytać tą książkę Colleen Hoover i cudowna. To jest gatunek literacki, którego unikałam przez większość <laughs> mojego życia. Jakoś tak takie romanse, takie klimaty mnie nigdy nie kręciły, a tutaj ja beczałam czytając tą książkę. Bardzo, bardzo Wam polecam i to jest pierwsza tej autorki. Na pewno sięgnę po kolejne. Teraz czytam jeszcze inną, ale to Wam na razie nie pokazuję. Zaczęliśmy też oglądać Breaking Bad z Zygą. My ogólnie mamy tak, że oprócz tego, że ja sobie oglądam, bo ja ogólnie oglądam dużo seriali, ja puszczam serial zawsze, kiedy gotuję, kiedy sprzątam, <laughs> często kiedy montuję nawet, kiedy nawet nagrywam coś dla Was i to są takie pliki bez głosu, to ja też sobie w tle puszczam serial. Tak łatwiej mi się pracuje. No i oglądam teraz właśnie ten You. Jestem w drugim sezonie. Ja nie wiem, dlaczego ja tego nigdy nie oglądałam. O tym serialu było tak głośno, a ja jakoś tak mm, oglądałam chyba trzy razy po pierwsze dwa odcinki i on nie zachęcił mnie wystarczająco, więc to olewałam. A w sumie zrobiłam trzecie podejście i naprawdę spoko. Także takie polecajki ode mnie. Właśnie cały czas teraz montowałam, siedziałam przy kompie, odpisywałam na maile i stwierdziłam, że Zyga w ogóle mi dał znać, że będzie dzisiaj trochę później, więc nawet nie robię jakiegoś obiadu, zjem po prostu jakieś tosty na kolację, cokolwiek, bo serio się zasiedziałam przy kompie i stwierdziłam, że pokażę Wam, jak aktualnie wygląda moja pielęgnacja. Mówię już o tym od jakiegoś czasu, że moja pielęgnacja się troszeczkę zmieniła i zaczęłam po prostu używać takich konkretnych kosmetyków, które Wam teraz pokażę. Ten płyn micelarny z Lidla, firmy Cień, najlepszy na świecie. Jest dużo lepszy niż ten różowy Garnier, słowo. I tak wygląda ten pierwszy etap oczyszczania u mnie. Później pod prysznicem już będę używała jeszcze żelu do twarzy. Tak, teraz używam tego z Arbonne i jestem po prostu zachwycona w ogóle całą tą serią do pielęgnacji buzi. Właśnie później Wam dokładnie ją pokażę, co nakładam. Ale używam też tego i jak widzicie, już mi się kończy. I on jest świetny. To jest z firmy Dermedic, ja go kupuję w Hebe. On jest bardzo często na promce i jest serio wydajny. Nałożę sobie teraz tą maseczkę z glinką czerwoną. Ja ją po prostu uwielbiam. Używam jej tak dwa razy w tygodniu, w zależności od potrzeb. I ona mm, nie zastyga tak jakby w całości, jak cała glinka. Jest świetna. Zmyłam tą maseczkę i e, naprawdę to jest mega super uczucie na buzi.
Podeszłam do światła, żebyście zobaczyli, jak teraz wygląda moja buzia. Jeżeli chcecie troszkę więcej dowiedzieć się o kosmetykach, które w tym filmie pokazałam, to ja Was odsyłam na mojego Instagrama, bo tam troszkę więcej opowiadam o tym, co to są za kosmetyki, jak wygląda moja współpraca z tą marką, jak to w ogóle wygląda, bo to nie jest współpraca jakby taka, że ja dostaję za to pieniądze, że ja Wam tutaj o tym powiem i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Ja o marce Arbonne słyszałam już dużo, dużo wcześniej. To jest w ogóle strasznie długa i skomplikowana historia, bo e, tak naprawdę poznałam tą markę, kiedy byłam w Stanach w dwa tysiące siedemnastym roku. I od tamtej pory gdzieś tam myślałam o tym, czy nie zacząć po prostu w ten sposób może działać, czy nie zaangażować się w ten biznes. Ja już kiedyś używałam jakichś kosmetyków tej firmy i pamiętam, że one były bardzo spoko. E, może nawet pokazywałam Wam je na YouTubie, bo już chyba wtedy, na pewno zresztą wtedy nagrywałam. No i tak zaraz na początku tego roku, bo w styczniu, e, zaczęłam używać ich ponownie. Muszę przyznać, że były rzeczy, w których dosłownie zakochałam się od pierwszego użycia, ale mimo wszystko moje założenie było jedno, że zanim się z tym z Wami podzielę i tak dalej, e, to po prostu chcę dobrze przetestować te rzeczy na sobie, chcę mieć pewność, że one są super. I teraz właśnie jest ten czas, mogę o nich powiedzieć, dlatego że te produkty, które między innymi możecie zobaczyć właśnie u mnie na Instagramie, to są najlepsze produkty kosmetyczne, których używałam. Zresztą naprawdę moja cera, to jak wygląda, e, uważam, że to mówi samo za siebie, jest naprawdę w świetnym stanie, nigdy tak nie wyglądała. Mimo że ja już tak rok temu pozbyłam się trądziku na mojej twarzy, cały czas mocno borykałam się między innymi z taką teksturą na mojej twarzy, e, taką, wiecie, chropowatą, głównie to dotyczyło mojego czoła, mm, też miałam mocno rozszerzone pory i tak naprawdę wszystko, co w tym temacie osiągnęłam, zawdzięczam właśnie e, tym kosmetykom. Także sobie sprawdźcie. Mm, Ja Wam to pokazuję, dlatego że to są produkty super, nie ma to jakby nic wspólnego też z nakłanianiem Was do, e, nie wiem, czy jakiegoś kupna, czy współpracy na przykład ze mną, bo oczywiście jest taka możliwość, ale to jest też temat, którym ja zajmuję się poza YouTube'em, także szczerze powiedziawszy nie mogłam się doczekać, żeby Wam o tym powiedzieć. Ja Was teraz już nie zanudzam, Zega wrócił z pracy, także idę robić jakąś szybką kolację i pewnie będziemy oglądali Breaking Bad.